Cześć wszystkim, pokażę Wam weekend w Saint-Tropez. W końcu taki bogaty jestem, że mnie stać na Saint-Tropez. Dla niekumatych, Saint-Tropez to jest to miasteczko, gdzie kręcili film Louisa de Funès, Żandarm coś tam. Saint-Tropez, świętej pamięci Louis de Funès i te sprawy. Bro tam kosztowało coś koło ośmiu euro albo dychy. Urodziny tam spędzałem, to mnie było stać. W końcu tirem tam pojechałem. I to był ostatni rok, bo później przyszedł celebryta. Ostatni normalny rok. Od piątku tam byłem do poniedziałku. A w sobotę miałem urodziny, trzydzieste któreś, nie chce mi się liczyć. Do centrum Saint-Tropez miałem jakieś dwa kilometry. Przejazd bardzo szybki, bo miałem wtedy i do tej pory mam deskorolkę elektryczną. Bardzo polecam na transport do tira albo deskorolkę elektryczną, albo hulajnogę elektryczną, żeby zwiedzać. Takiej biedy to nigdy w życiu nie widziałem. Tu macie teraz przykład tej deskorolki elektrycznej. Robi robotę na asfalcie, chodniku, chodzi na chodniku, jest dyskomfort. Na szutrze już nie porobi roboty. A najlepsze w niej jest to, że V-Max ma czterdzieści kilometrów na godzinę. Realny zasięg przy nowych bateriach to miała pięć siedem kilometrów w zależności od podłoża, bo często jeździłem po górach, no to był krótki zasięg. Ale adrenalina na niej była lepsza niż na Suzuki K pięć tysiąc R R. Nie R R, G S X R. Kapionę kiedyś miałem. W moich starszych filmach na YouTube można zobaczyć. Są tam też piersi między innymi, oprócz Suzy to są tam piersi nie z kurczaka. Takie duże D albo E. I jest tam też szybka Grażynka. A ta zebra mnie tam tak zafascynowała w tym Saint-Tropez, że oka nie mogę, nie mogłem zmrużyć. Powiem wam, że na takie stałe kółko to bym się pisał. Dojazd co prawda był kiepski, bo po serpentynach, ale weekendzik był zacny. Polaków też tam spotkałem. Busami byli, spoko ziomy. Kolega mnie tam poczęstował śmiesznym tam, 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 bo ja za swoje nie. A tu gleba na deskorolce. Spoko, nic mi się nie stało. Wstałem i cały otrzepałem się, pojechałem dalej. A na tej strefie nocowałem. Jakiś port, coś tu, helikoptery, nie helikoptery, jachty, no dużo jachtów tam było, naprawiali jachty i tak dalej. Z kibla to korzystałem albo na mieście, albo na firmie obok, gdzie stała moja ciężarówka, to dałem browara i mi dali skorzystać z dwójki. To zawsze kochałem w transporcie, dalekobieżnym. Nieważne gdzie pojechałeś, ważne, że pojechałeś, coś znalazłeś, coś zwiedziłeś. I często przyjaźnie weekendowe, które nieraz trzymały się przez parę tygodni, miesięcy, a nawet lata. Do tej pory w swojej nawigacji mam wbite ulubione punkty, na przykład u Krzyżaków baseny, na Espanyol plażę Tortugi, na której idzie zaparkować. Nie, stacja Repsola to była, niedaleko A P siedem. Przepiękna plaża. I jakoś to było pomiędzy Barceloną a Tarragoną. Dej, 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 dej suba. Jaram się tym jak politycy na W i na podatki.
Robi się, panie.
Subuj i obserwuj, będzie się działo.